A cała ekspozycja w tym showroomie jest warta blisko siedemset tysięcy złotych. Ciekawostką jest fakt, że linki zawierają w sobie domieszki kevlaru, czyli materiału do produkcji kamizelek kuloodpornych. Milion złotych ekspozycji w Obornickiej trzysta trzydzieści siedem w OKNARIO Home dwa zero. Zapraszam Was do OKNARIO Home dwa zero. szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku otworzyliśmy oficjalnie drugą część showroomu Oknario. OKNARIO Home dwa zero, które mieści się w Obornickiej trzysta trzydzieści siedem, Galerii Wnętrz w Poznaniu. Na samej północy Poznania, niedaleko Suchego Lasu, blisko mostu Obornickiego, możecie znaleźć nas, mnie i mój cały zespół. Cały zespół OKNARIO Home dwa zero. A teraz zobaczycie, co możecie znaleźć na tych blisko dwustu metrach kwadratowych powierzchni wystawowej.
Partnerem tego kanału jest firma OKNARIO Home.
Zapraszam Was do pierwszej części, czyli części wystawowej, która powstała właśnie w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym. A później zabiorę Was do starej części, która już z nami jest od blisko trzech lat. Na wstępie, zanim opowiem Wam, co tutaj można znaleźć, chciałem podkreślić, że nasze biuro zostało wyposażone w tak zwany Smart Office. Mamy tutaj inteligentne biuro wykonane przez firmę Kartko Smart Dom z Łodzi. Dzięki Rafałowi Galewskiemu i całej ekipie, której serdecznie pozdrawiamy, mamy tutaj bardzo dużo rzeczy, które są razem spięte. Zaczynając właśnie od oświetlenia, od funkcji prezentacji, która się bardzo przydaje tym osobom, które pracują, ale nie są handlowe. Poza tym mamy możliwość otwierania drzwi z drzwi typu pivot z funkcji panelu. Mamy osobną markizę, żaluzję, zipa, roletę, światło w całym showroomie. Możemy wyłączyć i włączyć jednym przyciskiem. Mamy możliwość włączenia radia oraz jakby zatrzymania każdej z tych funkcji. Także za to bardzo dziękuję i pewnie będę tego używać przy pokazywaniu produktów, do których teraz przejdziemy. Więc moi drodzy, co można znaleźć w OKNARIO Home dwa zero? Pierwszym eksponatem, który rzuca się w oczy, są przepiękne drzwi typu pivot na profilu Aluron A S sto Pivot. Te drzwi charakteryzuje przede wszystkim ich minimalny wygląd, czyli tak zwana czysta forma. Poza tym, że są to drzwi całoszklane, przeszklone i ich głównym wyróżnikiem jest przepiękny pochwyt marki Wala oraz zawias pivotowy marki Wala, którego nie widać, to mamy tutaj jeszcze również zamek albo system do otwierania drzwi Instinct by Mako, który może być otwierany z poziomu czytnika linii papilarnych i Key lub też z poziomu aplikacji, czy też klawiatury numerycznej, którą można sobie do nich zastosować. Ważnym elementem tego systemu jest to, że jest to system bezkluczowy. Tutaj nie ma żadnego zamka, bo takie piękne drzwi zamka i klucza po prostu nie potrzebują. Kolejnym eksponatem drzwiowym są również drzwi typu pivot, tym razem na profilu Aluprof osiemdziesiąt sześć Pivot, M B osiemdziesiąt sześć Pivot, które zostały wyprodukowane przez firmę K M D. Ich wymiar jest taki sam jak tamtych poprzednich, czyli metr pięćdziesiąt osiem na dwa pięćdziesiąt cztery i co ciekawe w tych drzwiach, mamy tutaj obustronny pochwyt, dwa czytniki linii papilarnych oraz akurat tutaj system kluczowy. Co jeszcze o nich możemy powiedzieć? To, że niedługo ich tutaj już nie będzie, ponieważ zostały przez nas oddane na aukcję WOŚP, która kończy się w połowie lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. Ale nie martwcie się, będą tutaj również pivoty, tym razem przepiękne, nowoczesne pivoty firmy Roca. Nasze trzecie drzwi, jeżeli chodzi o ekspozycję OKNARIO Home dwa zero, to najwyższy model marki Weekend, czyli model Alu Hybrid albo Hybrid, zależy jak czytać. Drzwi w kolorze łódek Turner Oak Malt z czarnymi elementami, czarna rama, czarna dostawka oraz szyba lustro weneckie. Co ciekawe, mamy tutaj klawiaturę numeryczną razem z czytnikiem linii papilarnych. Akurat mój palec nie jest tu wgrany, ale mo- mogę Wam pokazać, jak działa tutaj klawiatura numeryczna. Klawiatura numeryczna to jest bardzo fajna rzecz, dlatego że czasami może, może być trudność z użyciem linii papilarnych, dlatego warto mieć to i to. Dzięki takiej klawiaturze możemy nadawać kody dostępu różnym oso- osobom o wyznaczonych porach dnia i na przykład miesiąca. Te drzwi od strony wewnętrznej są całe w kolorze czarnym, są wyposażone jeszcze dodatkowo w samozamykacz ukryty oraz pochwyt podświetlony kwadratowy na wysokość dwóch metrów od strony zewnętrznej. Ich całkowity wymiar to metr pięćdziesiąt osiem na dwa trzydzieści osiem. Kolejną pozycją ekspozycyjną w naszym showroomie i ostatnią na ten moment drzwiową to przepiękne drzwi marki Adezo. Drzwi drewniane, drzwi dębowe, drzwi wręcz pasywne o grubości dziewięćdziesięciu dwóch milimetrów, które są w stu procentach naturalne, są przepiękne i są wykonywane wręcz ręcznie. Model o szerokości dwóch metrów, a wysokości dwa czterdzieści z dwoma naświetlami bocznymi, które przepięknie są ze sobą zlicowane i same naświetla są przez tego producenta emaliowane, czyli malowane. A ten model akurat jest w wersji olejowanej, czyli jest to czysty dąb, który został olejowany i to go wyróżnia. Ale oprócz tego oczywiście możemy jeszcze dobrać sobie kolor dowolny, na przykład z palety R A L, czerwony, zielony lub też niebieski. Dodatkowo te drzwi mamy wyposażone również w czarny pochwyt kwadratowy, który jest podświetlony oraz ma funkcję przycisku. Od strony wewnętrznej pochwytu naciskamy i elektrozaczep nam te drzwi otwiera. Pierwszą przesłoną, którą, którą możecie zobaczyć w naszym showroomie, to roleta zewnętrzna materiałowa typu Zip. Roleta zewnętrzna materiałowa typu Zip charakteryzuje się kilkoma rzeczami. Przede wszystkim tym, że w prowadnicach mamy specjalne zamki błyskawiczne, które tą, tego zipa trzymają i nie pozwalają mu się ruszać na wietrze. Dodatkowo dzięki temu, że jest to zip, czy dzięki tej konstrukcji mamy bardzo małą puszkę, która może być podświetlona L E D-em oraz możemy tworzyć bardzo duże, wręcz gigantyczne rozmiary. W ostatniej naszej realizacji nasz największy zip ma pięć metrów szerokości, a trzy i pół metra wysokości, więc blisko dwadzieścia metrów kwadratowych można jednym takim zipem, czy też roletą zewnętrzno-materiałową przykryć. Oczywiście automatyka, jak tak jak widzimy, jest tutaj dostępna. Druga przesłona okienna, która występuje w naszym showroomie w nowej części, to żaluzja fasadowa marki Isotra. Żaluzja fasadowa w ciekawym, niecodziennym kolorze, ponieważ w kolorze drewnopodobnym, na który czekała cała branża i klienci, jest to kolor łódek Turner Oak Malt, gdzie lamel, tutaj akurat Z dziewięćdziesiąt, jest malowany, ale prowadnica, jak już widać, ma nieco inny odcień, ponieważ jest okleinowana. Można robić dzięki żaluzji fasadowej gigantyczne rozmiary, bo możemy zrobić w jednym płaszczu dwadzieścia cztery metry kwadratowe oraz możemy robić bardzo wysokie oraz bardzo szerokie żaluzje do bardzo dużych właśnie okien. Poza tym, że taka żaluzja bardzo ładnie wygląda, to dzięki niej możemy również kontrolować światło. Taką żaluzję możemy zatrzymać sobie w dowolnym momencie, albo możemy ją opuścić do samego dołu lub też podnieść do samej góry. Jest ona wyprodukowana na specjalnych linkach czy też taśmach. Ciekawostką jest fakt, że linki zawierają w sobie domieszki kewlaru, czyli materiału do produkcji kamizelek kuloodpornych. W naszym showroomie, w tej sta-, starej jego części, możecie również zobaczyć standardową roletę zewnętrzną podtynkową. Oczywiście w naszym showroomie nie mogłoby zabraknąć takiej oto ekspozycji, czyli ekspozycji żaluzji skośnych czy też ukośnych marki Isotra, której tej oto firmy jesteśmy premium partnerem na, na terenie Polski. Także jeżeli ktoś szuka żaluzji skośnych, to może u nas je kupić, a przy okazji zobaczyć, jak one wyglądają na żywo. Ostatnią żaluzją fasadową, którą możecie zobaczyć w naszym showroomie, jest również żaluzja fasadowa Isotry, ale ta chyba z moich ulubionych, czyli żaluzja fasadowa Corner, która jest przede wszystkim przeznaczona na okna typu Glass Corner. Dlaczego? Dlatego, że po jej podniesieniu, co zaraz zademonstruję, nie ma żadnej linki i żadnej prowadnicy na połączeniu narożnym. Dzięki temu, że w tym miejscu mamy specjalne łączenie, które jest bardzo wytrzymałe oraz co drugi lamel łączy się ze sobą takim oto łańcuszkiem. Co ciekawe, żaluzja Corner jest ze sobą połączona Właśnie u góry przekładnią kardamową. I uwagi na to, że to jest ta przekładnia, to dwa wały łączą się ze sobą i jeden silnik ciągle ciągnie dwie żaluzje. I właśnie dzięki temu na tym połączeniu szyba do szyby nie mamy żadnego prowadzenia, żadnej linki i wygląda to wysoko estetycznie, a poza tym żaden wiatr nie jest tej żaluzji straszny. Ostatnim produktem z serii Przesłony okienne, który możecie zobaczyć w naszym showroomie, jest wysoko polecana przeze mnie roleta z funkcją żaluzji marki Bubendorf. Roleta z funkcją żaluzji, czyli produkt, który łączy w zasadzie dwie funkcje, czyli funkcję rolety i funkcję żaluzji, dzięki czemu mamy produkt, który jest przede wszystkim ciepły, chroni nas przed wiatrem, przed zimnem oraz jest estetyczny i mamy dzięki niemu kontrolę światła. Jak dla mnie numer jeden przesłona okienna na rynku, aczkolwiek ma pewne swoje ograniczenia wymiarowe. Maksymalny jej wymiar to trzy metry szerokości, a wysokość to dwa osiemdziesiąt plus skrzynka. Poza przesłonami okiennymi, drzwiami oraz oknami, które za chwilę będziecie oglądać, w naszym showroomie mamy jeszcze od tego roku przepiękną markizę. Markiza Skala marki Droma Design, Droma Sunshade tak naprawdę, która jest zrobiona, czy też stworzona w charakterystycznym designie, czyli coś, czego nie było na rynku, aż dziwne, przez długie, długie lata, czyli markiza, której kaseta jest prosta, jest po prostu kwadratowa, prostokątna, ale poza tym, że jest prostokątna i bardzo ładnie wygląda, nowocześnie, to jeszcze możemy ją podświetlać w trzech punktach lub też możemy to podświetlenie gasić, przez co możemy korzystać na takim tarasie nawet wieczorem przy świetle, które nadaje nastroju. Z ważnych rzeczy, ta markiza jest też największą markizą dostępną na rynku, dlatego że maksymalny jej wymiar to dwanaście metrów szerokości na cztery metry wysięgu. W końcu dochodzimy do sedna sprawy, czy też do naszego meritum. Firma Oknario to przede wszystkim okna i w tym się właśnie specjalizujemy. Tutaj zapraszam Was teraz do strefy okiennej, czyli co z okien możecie u nas zobaczyć. Kiedyś było tego mało, a teraz jest naprawdę bardzo dużo. Zaczynając od okien przesuwnych. Ciekawostką jest fakt, że w naszym showroomie zobaczycie aż pięć okien przesuwnych. Za mną prezentuje się przepiękny H S marki Aluron na profilu A S sto siedemdziesiąt osiem Pro Slim w wariancie Ultra w wersji Modern. Ultra, czyli słupek środkowy o szerokości zaledwie dwudziestu pięciu milimetrów. Modern, czyli najnowszy system, którego szyba jest praktycznie do samej podłogi w części stałej oraz kieszeń, która jest przeniesiona na tą stronę, żeby nie wystawały z tej strony żadne haki do zamykania tego oto H S-a. Poza tym wersja szczelinowa, czyli coś, czego nie było na rynku bardzo, bardzo długo. Tak naprawdę nikt nie ma tego poza Aluronem w takiej wersji z tak wąską szczeliną dziewięciomilimetrową i z pełnym odwodnieniem i z pełną termiką tej oto wyjątkowej konstrukcji. Całość została wykonana w kolorze Łódek Turner Oak Malt. Idąc dalej z sekcją okienną, za oknem przesuwnym Alurona widzimy okno plastikowe marki Schüco.
Jest to jedyny profil, który mamy dostępny w naszym showroomie i który jest w naszej regularnej ofercie. Schüco Living czy też Schüco Living Slide w wersji H S. Tutaj również w kolorze Woodek Turner Oak Balt w wersji dwuskrzydłowej razem z odcięciem poziomym, jak często jest to stosowane w oknach balkonowych czy też wysokich, gdzie nie mamy na przykład tarasów u góry. Tutaj mamy wersję standardowo otwieraną, a z prawej strony tak zwane okucie tilt first, które nie pozwala nam tego okna otworzyć, dlatego że w standardowym jego zachowaniu klamka przy pozycji otwartej robi nam uchył, a dalsza czynność nie jest możliwa. Dalsza czynność jest tylko i wyłącznie możliwa po przekręceniu kluczyka i wtedy w pozycji uchylnej możemy takie okno otworzyć. Jest to świetne zabezpieczenie przed dziećmi, żeby przypadkiem nie wypadły. Chyba chodzi tylko głównie o te małe dzieci. Drugą i ostatnią pozycją plastikową w tym showroomie jest okno dwuskrzydłowe, balkon dwuskrzydłowy marki Schüco w pięknym kolorze agatowo-szarym, czyli tak naprawdę jasnym szarym. I jest on wykonany z szprosami wewnętrznymi w ciekawym układzie, pokazującym, że te szprosy nie muszą być wcale zrobione w sposób regularny czy też proporcjonalny. Poza tym mamy też tutaj ruchomy słupek, czyli po otworzeniu jednej części możemy otworzyć też drugą część i mieć wolną przestrzeń. Ciekawostką jest fakt, że w tym oknie mamy po pierwsze niski próg do okien plastikowych oraz systemową barierkę Schüco, czyli kolejny element, który pomaga nam w bezpieczeństwie okien tarasowych u góry, w których nie ma balkonu. Ta barierka ma europejską ocenę techniczną, więc jest bezpieczna, ale należy pamiętać, że tylko osoby czy też firmy z odpowiednim szkoleniem i certyfikatem mogą taką barierkę montować, bo jeżeli by było inaczej i coś by się komuś stało, no to niestety będziemy mieli duże problemy. Kolejnym oknem w tym showroomie jest okno aluminiowe, balkon dwuskrzydłowy na profilu Aluprof, Aluprof M B siedemdziesiąt dziewięć N S I, czyli jedno z najcieplejszych, najcieplejszych okien Aluprofa na rynku. Zastosowanie specjalnych wypełniaczy czy też elementów termoizolacyjnych wewnątrz tego profila stawia go na równi z najcieplejszymi oknami na rynku. Tutaj również, jak w przypadku balkonu na profilu marki Schüco, mamy niski próg oraz ruchomy słupek. A tak to okno wygląda po zamknięciu. Trzeba o tym pamiętać, że w przypadku tego okna na środku zostaje nam około piętnastu do siedemnastu centymetrów aluminium w zależności od systemu. Poza oknami aluminiowymi, które widzieliście przed chwilą, mamy jeszcze jedno okno aluminiowe marki Schüco. To jest ciekawostka i nowość w naszym showroomie, ale mamy je tutaj dlatego, że zrobiło je dla nas specjalnie firma Okna Kawka, która dla nas produkuje Wszystkie okna plastikowe praktycznie, które sprzedajemy. Ciekawostką jest fakt, że jest to najszerszy możliwy balkon dostępny w jednym skrzydle właśnie tej marki. Jego wymiar całkowity to metr czterdzieści szerokości na dwa czterdzieści wysokości. Zwróćcie uwagę, jak on się bardzo dobrze otwiera, wręcz jednym palcem. I co ważne, przy jego odpowiednim zamontowaniu nie będzie nam ani się obwieszał, ani nie będzie się zamykał, czy też otwierał. Oczywiście takie duże skrzydło jest dość niewygodne, ale często stosujemy je po to, żeby nie mieć na środku dwóch połączonych skrzydeł, czyli siedemnastu centymetrów aluminium, a przy okazji tego rozwiązania możemy bez problemu sobie uchylać takie okno i możemy dostarczać powietrze zewnętrzne do wnętrza domu. Tych okien jest naprawdę bardzo dużo w naszym salonie, ale teraz przejdźmy do okien przesuwnych, bo jak wiecie, na początku tej rozmowy mówiłem, że mamy ich aż pięć w tym salonie. To jest drugie okno przesuwne, które Wam pokazujemy i które możecie zobaczyć na żywo. Jest to również Aluron, również w wersji Ultra, czyli słupek środkowy dwadzieścia pięć milimetrów, ale już ze standardowym progiem, więc możecie zobaczyć, jak wygląda H S w wersji bezprogowej, ale z progiem widocznym lub też tak jak wcześniej w kolorze drewnopodobnym z progiem szczelinowym. Tutaj akurat ciekawostki dodaję fakt, że mamy wewnętrzną żaluzję międzyszybową. Najbardziej zaawansowane okno technologicznie w naszym showroomie to Aluprof Skyline Type S, czyli przede wszystkim okno, które ma wyglądać. Okno, które zostało stworzone dla designu. Okno, które po całkowitym jego zabudowaniu ramy ma wyglądać właśnie tak. Ma być tylko widoczny słupek środkowy o szerokości dwudziestu pięciu milimetrów i co za czym idzie, dodatkowo ma być również próg szczelinowy. Próg szczelinowy, który właśnie widać tutaj. On jest ciut szerszy, czyli ma ciut szerszą szczelinę niż w przypadku naszego Alurona H S-a, ale też wygląda bardzo ładnie i bardzo delikatnie, przez co przejście między wnętrzem i zewnętrznym może zanikać. Z ciekawostek dotyczących tego systemu, to możemy robić naprawdę gigantyczne rozmiary, jeżeli chodzi o pozycje przesuwne. Tak naprawdę możemy wykorzystywać możliwości technologiczne szyb, czyli możemy i robić okno, którego skrzydło będzie miało wysokość sześć metrów lub też szerokość o długości, czy też o szerokości właśnie tych też sześciu metrów, czyli możemy zrobić sobie na przykład sześć na trzy w wersji leżącej lub też stojącej, którą można przesuwać. Oczywiście przy tych gabarytach, przy tych ciężarach, gdzie szyba może ważyć nawet do dwóch ton, będą do tego potrzebne bardzo dobre automaty. Zapraszam Was ponownie do starej części naszego showroomu, gdzie naturalnie zrobiła się strefa okien drewniano-aluminiowych. Pierwszym oknem drewniano-aluminiowym, które Wam pokażę, jest okno przesuwne typu Magis czterdzieści, które charakteryzuje się tym, że jest pierwszym na świecie oknem drewniano-aluminiowym cienkoramowym, czyli jego słupek to tylko i wyłącznie cztery centymetry. Akurat w tym przypadku mamy go dodatkowo wyposażonego, go, czyli tego H S-a, w automat ukryty, pierwszy na świecie ukryty automat do okien drewniano-aluminiowych, który jest zbudowany lub też schowany właśnie w tej części ramy i który jest bardzo cichy i bardzo dobrze pracuje. Jest to marka Siegenia, która jest liderem automatyki, jeżeli chodzi o okna podnoszono-przesuwne. Okno drewniano-aluminiowe. Czym jest okno drewniano, drewniano-aluminiowe? Często wielu z Was pyta. Jest niczym innym jak po prostu oknem drewnianym, który, czy też które ma na zewnątrz nakładkę aluminiową. Po co ona jest? Nakładka aluminiowa jest po to, żeby to piękne drewno naturalne, które jest narażone często na warunki atmosferyczne, chronić. Przez to takie okno jest wieczne. Oczywiście jego cena jest bardzo wysoka. Jest to naj-, najdroższy produkt w naszej ofercie, ale znajduje zainteresowanie pośród naszych wymagających klientów. Także zachęcamy do zobaczenia tego okna, bo od, od wewnątrz ono wygląda jeszcze ładniej. Od wewnątrz to okno wygląda właśnie tak. Znowu możemy powiedzieć, że jego model to Magis czterdzieści nie przez przypadek, dlatego że czterdzieści milimetrów to tylko i wyłącznie szerokość jego skrzydła. czterdzieści milimetrów po całym obwodzie, które bardzo ładnie się licuje z ramą. A jak tutaj widzicie, ta rama jest dodatkowo jeszcze ukryta w płycie, w tej samej okleinie naturalnej, którą też możemy kupić w firmie Unifenster, przez co mamy bardzo duże możliwości architektoniczne, jeżeli chodzi o wystrój wnętrz, tych chyba najbardziej naturalnych, w stylu na przykład Japandi. Oczywiście nie mogłoby być showroomu Ojca Okienko i firmy Oknario bez okna typu Glass Corner, a to okno typu Glass Corner to nie jest byle jakie okno, ponieważ jest to okno drewniano-aluminiowe na ramie od H S A, również marki Unifenster. W środku przepiękne drewno, rama drewniana oraz narożnik łączony szyba do szyby. Cały wymiar tego okna to trzy metry szerokości z jednej strony i dwa metry z drugiej. Wysokość to metr osiemdziesiąt, przez co około pół tony szkła stoi na specjalnej zabudowie i prezentuje się jak żadne inne okno w tym salonie. Dla mnie chyba numer jeden, mam nadzieję, że dla Was też. A jeżeli jeszcze nie wiecie, to zapraszam do jego oglądania na żywo lub tutaj po prostu co jakiś czas. Piątym i ostatnim oknem przesuwnym w naszym showroomie jest przepiękne okno drewniano-aluminiowe o całkowitym wymiarze pięć i pół metra na dwa sześćdziesiąt. To okno oddziela nam salkę, o której zaraz opowiem i powiem, po co można tutaj przychodzić. Aczkolwiek jego podział też jest bardzo fajny. Dlaczego? Mamy podział na trzy równe części, gdzie środek się przesuwa. Taki podział często jest projektowany ze względu na ciągi komunika-, komunikacyjne w domach, czy też we wnętrzach, które są projektowane. Na nim oczywiście żaluzje fasadowe na każdej kwaterze, żaluzje w kolorze srebrno-szarym, a okładzina to kolor aluminiowy siedemdziesiąt dwadzieścia jeden, czyli czarno-szary, w środku drewno naturalne, świerkowe. Poza tym, że w OKNARIO Home dwa zero możecie znaleźć bardzo dużo różnej, różnego rodzaju eksponatów, a cała ekspozycja w tym showroomie jest warta blisko siedemset tysięcy złotych, nie licząc jeszcze dwóch pergol o wartości trzystu tysięcy, więc jak wiecie, milion złotych ekspozycji w Obornickiej trzysta trzydzieści siedem w OKNARIO Home dwa zero możecie obejrzeć, ale żeby porozmawiać jeszcze później o tych oknach, też mamy na to przestrzeń. Mamy specjalną salkę, tak jesteśmy te, właśnie teraz w niej tutaj, gdzie jest przepiękny stół, a na podłodze wyjątkowa podłoga firmy Jawor Parkiet, dębowa, którą możecie zobaczyć na żywo i zobaczyć, jak ona tutaj funkcjonuje. Jest przytulnie, można się odgrodzić, można porozmawiać i można też przyjść z dziećmi, którzy zostaną ugoszczeni na pewno kredkami i kolorowankami w tej oto salce. Także do niej również zapraszam. W starej części showroomu, poza piękną